Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Kaśka i zapraszam dzisiaj na tutorial na kartkę walentynkową. Rozpoczęliśmy taką serię właśnie walentynkową, gdzie ja tak pomyślałam sobie w tym roku właśnie, że będę chciała Wam pokazać troszeczkę więcej tych kartek właśnie walentynkowych, ponieważ w tamtym roku była w sumie jedna taka kartka. W tym roku pomyślałam sobie, że będzie ich więcej, ponieważ kartkę walentynkową możemy dać nie tylko mężowi, narzeczonemu, chłopakowi, czy tam żonie, narzeczonej, czy dziewczynie, ale możemy dać też mamie, możemy dać siostrze, możemy dać przyjaciółce. Tych kartek po prostu chciałam Wam pokazać więcej, żebyście mieli może kilka pomysłów. W tym pierwszym filmie, który już się ukazał, mogliście widzieć takie kartki do koperty, takie bardzo proste według mnie, ale takie dosyć ciekawe. Mam nadzieję, że Was zainspirowały. Jeżeli ktoś nie widział tego filmu, to oczywiście zapraszam do poprzedniego. Natomiast dzisiaj sobie zrobimy taką karteczkę. Ona też nie będzie jakaś bardzo przestrzenna. No ale pomyślałam, że pokażę Wam, wykonamy sobie właśnie wspólnie tą kartkę. Tutaj przede mną już są takie przygotowane rzeczy, które ja używałam, bo przyznam szczerze, że już mam przygotowane praktycznie wszystkie te elementy, które będę chciała użyć, ale żeby Wam pokazać, co używałam, no to oczywiście to zrobimy sobie. Zacznę od papierów. Papiery użyłam tutaj Soulmate, Bratnie Dusze. Już sobie przygotowałam też właśnie maty, które będą mi potrzebne na tą kartkę. To są bardzo ładne papiery w takiej kolorystyce bordowo-różowej. Bardzo, bardzo ładna kolekcja. Ona już jest chyba starsza, no nie wiem, kiedy ja ją kupiłam, ale bardzo, bardzo ładna z Craft O'Clocka. Przepiękne papiery, tutaj są takie kwiatowe wzory, bardzo fajne. Ja tutaj zaraz Wam pokażę, jakie papiery wykorzystałam, więc to są papiery. Takim głównym, słuchajcie, elementem to jest serce. Oczywiście jak walentynki to serce. Ja mam sporo serc różnych takich wykrojników i do tej kartki użyłam tutaj to serce takie większe z takimi po boku ma takie mniejsze serduszka, wycina bardzo fajnie. Te serduszka można wykorzystać na przykład do shakera, jak ktoś ma papier dwustronny. Bardzo fajny, bardzo fajne serduszko. Dodatkowo do tej kartki jeszcze użyłam taki wykrojnik serce. Ono mi się tak fajnie pokryło. Tutaj zaraz Wam pokażę właśnie z tym większym sercem, więc to też użyłam. To jest w ogóle taki nesting die, czyli mam ich po prostu, ile ich mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich serduszek od największego do najmniejszego. Także to też użyłam.
Dodatkowo, słuchajcie, napis pochodzi... Czy ja ten napis użyłam? Właśnie nie wiem, nie, chyba ten napis chyba, to nie użyłam, bo miałam kilka opcji. Chciałam użyć tutaj I love you, ale słuchajcie, użyłam coś innego, przygotowałam coś innego fajnego, więc to odłożymy. Do tej kartki przygotowałam też kwiaty. I to są kwiatki, które mam z Carnation Crafts, to są wykrojniki tak naprawdę. Ja sobie tutaj wykroiłam z tych dwóch małych wykrojników takie kwiatuszki w białym papierze i pokolorowałam je. One tak wyglądają. Do tego tutaj też użyłam listki, tutaj te, które widzicie. No i też to pokolorowałam. Użyłam tuszy Distress Oxide do kwiatków w kolorze Festive Berries i Picked Raspberry, czyli po prostu takie dwukolorowe, one troszeczkę są takie pocieniowane. A do listków użyłam <clears throat> te z Action. Jeden to jest Playa Lagoon, taki jaśniejszy, a drugi to jest Hemlock Tree, taki troszeczkę ciemniejszy, to będzie do listków i ja tutaj już mam wszystko przygotowane, także zaraz Wam pokażę. Dodatkowo powycinałam takie jeszcze większe i mniejsze serduszka, które też na kartkę się mi przydadzą. Także odkładam to i słuchajcie, tak naprawdę złożymy sobie tu już tą kartkę. Baza jest taka biała. Ja tutaj widzicie, trochę kombinowałam, miałam coś innego zrobić, miałam użyć maskę, ale coś mi tutaj nie pasowało, nie wyszło mi. Ale to nic, jak najbardziej użyję sobie tą bazę, taką, będzie to kartka otwierana do góry. Tutaj mam przygotowaną taką matę w kolorze takim bardzo, bardzo mocnym różowym. Mnie walentynki kojarzą się właśnie z kolorem różowym i czerwonym, czyli tak standardowo, ale <clears throat> dzisiaj, żeby nie było <clears throat> tak właśnie standardowo, to czerwieni tak za bardzo nie będzie tutaj, natomiast będzie trochę różu. I słuchajcie, to będzie pierwsza mata. Ten papier to jest taki Centura Pearl. Widzicie, że on się tak ładnie mieni. To jest z Crafter's Companion, taka seria takich intensywnych kolorów była. Ja już mam bardzo dużo, <clears throat> bardzo długo te papiery, więc są takie bazowe, bardzo fajne. I do tego wybrałam papier właśnie z tej kolekcji Bratnie Dusze. Taki papier z taką bardzo ciemną deską. Bardzo, bardzo ciemna deska. Uwielbiam takie dechy, takie właśnie ciemne. One bardzo ładnie kontrastują. Jeszcze nie wiem, czy zrobimy sobie to na prosto, czy na... No, zobaczymy. Na pewno tutaj tą pierwszą warstwę zrobimy sobie na płasko. Ja mam, słuchajcie, tutaj troszeczkę problemy ze światłem. Już chyba, nie wiem, czy wspominałam, ale muszę sobie kupić nowe światło. Nowe lampy tutaj do nagrywania, bo naprawdę Czasami gaśnie mi po prostu w trakcie nagrywania i to jest bardzo denerwujące. Poza tym mam tutaj też źle ustawione coś. Zaraz sobie tutaj to przestawimy, bo mi się za duży cień robi. Ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się to nagrać, bo bardzo chciałabym nagrać ten tutorial. Dobra, to sobie zrobimy tą pierwszą warstwę na płasko. Tak jak mówiłam, ta kartka, ona też nie będzie jakaś taka bardzo, bardzo przestrzenna, ponieważ te kwiatki też nie są jakieś takie bardzo przestrzenne, żebym aż potrzebowała jakiejś koperty 3D do niej, do tej kartki. Słuchajcie, no ja lubię takie kartki bardziej płaskie, niekoniecznie takie bufiaste. Wiem, że te bufiaste są mega popularne i że sporo osób właśnie takie bufiaste lubi robić, ale ja Wam pokazuję tutaj też inne prace. Inne prace i zachęcam Was do obejrzenia tego pierwszego filmiku z inspiracjami walentynkowymi, gdzie pokazałam Wam kilka kartek, ponieważ no, w tych kartkach ja Wam pokazuję zastosowanie właśnie wykrojników, różnych takich ciekawych elementów. Nie są to kartki z wycinankami. Zrobimy to może tak troszeczkę bardziej krzywo. Tylko teraz się zastanawiam, czy zrobić faktycznie... A może to zrobimy sobie na podwyższeniu. Gdzie ja po prostu Wam pokazuję te kartki bez wycinanek, że ja zawsze mam taki cel, żeby Wam pokazać właśnie coś innego niż to, co możecie widzieć gdzieś na innych kanałach, bo nie ma sensu, wydaje mi się, powtarzanie pokazywania tego samego, co ktoś już pokazuje. Więc ponieważ ja jestem taka, wiecie, wykrojnikowa, stempelkowa, ja w tych moich pracach Wam też właśnie to chcę pokazać, czyli właśnie jak stosować wykrojniki sobie w pracach, czy tam stempelki, nie używając koniecznie właśnie wycinanek. Także zachęcam Was oczywiście, żebyście sobie obejrzeli ten filmik właśnie z tymi inspiracjami. Czekajcie, bo muszę to tak wypłaszczyć, bo mi się coś zawija ten papier. Właśnie z tymi walentynkowymi propozycjami. Oczywiście zachęcam Was do zrobienia w tym roku większej ilości walentynek dla bliskich osób. Tutaj jeszcze damy przez środek i myślę, że będzie ok.
Ok, dobra. I sobie to ściągniemy tutaj. Ja dodatkowo tutaj posmarowałam klejem sobie tą taśmę, żeby to mi się bardziej trzymało. I przykleję to tak pod skosem, ale tak, żeby nie wyjść poza kartkę. Tutaj mam tak przycięte akurat idealnie. Myślę, że to będzie tak ciekawiej wyglądało. Jak nie będą te ramki takie proste, tylko będzie tak bardziej rustykalnie. Dobrze, to tu mamy tą bazę zrobioną. Ja, jak wiecie, w środku niezbyt często wykańczam, aczkolwiek czasami coś tam wkleję. Tutaj przygotowałam sobie tutaj taki ten element właśnie z serca. To jest też papier Centura Pearl, ale taki jaśniejszy, różowy, widzicie. To też jest z Crafter's Companion. Bardzo ładnie to serduszko <laughs> wygląda w ogóle, ślicznie jest takie wdzięczne, takie kobiece, dziewczęce. Więc to na pewno będziemy sobie tutaj robić i z tego właśnie, z tego wykrojnika, który Wam pokazywałam, wykroiłam jeszcze właśnie serce z papieru, właśnie z tych papierów Bratnie Dusze. Wybrałam sobie tutaj taki, tak wycięłam to serce, żeby tutaj była taka kompozycja troszeczkę w rogu. Tutaj są fajne takie napisy, myślę, że tak fajnie wypełni. I to serce akurat mi tak przypasowało wielkością i ładnie kształtem. Właśnie zgrało się z tym właśnie drugim sercem, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądało. I tutaj sobie zrobimy to w ten sposób, że ja to też dam na podwyższeniu, bo myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Tak trochę, wiecie, trochę tego podwyższenia będzie, ale to nie będzie takie bardzo wystające. O, tak. I cały ten panel też, ten z sercem, też sobie zrobimy, tak myślę, na podwyższeniu. Będzie to, myślę, tak ciekawie wyglądać. Jeszcze Wam zaraz opowiem też o tych kwiatuszkach, które zrobiłam, tych malutkich. Słuchajcie, ja uwielbiam takie kwiatki robić, takie właśnie <laughs> malutkie. One tak ciekawie wyglądają. Dobra, tutaj sobie to muszę przyłożyć tak w miarę równiutko, żeby pozasłaniać to, co nie chcę, żeby było widoczne. O, tak. Tu będzie tak wyglądało i tutaj sobie też dam na podwyższeniu.
Napiszcie w komentarzach, czy robicie kartki walentynkowe. Ja powiem Wam, że nie robiłam specjalnie, ponieważ ja tak nie przepadam za tym, nazwijmy to świętem, dniem. Nie przepadam. Wydaje mi się, że miłość to należy okazywać przez cały rok, a nie tylko w ten jeden dzień, ale pomyślałam, że to jest tematyka taka idealna na kartki, idealna na to, żeby się tak wyżyć, wiecie, artystycznie, kartkowo. Dlatego, no i to jest też taka tematyka, gdzie ja jako osobiście mogę <laughs> zastosować te wszystkie elementy, które naprawdę kocham, czyli kwiatuszki, serduszka, kolor różowy, kolor czerwony. To takie dla mnie jest, wiecie, też wyżycie się, bo to jest taka właśnie okazja, żeby taka słodka, taka, wiecie, cukierkowa. O. I to bym chciała tak na środeczku sobie dać. O, dobra. Tutaj jest fajnie nam tak troszeczkę odstaje to serce. I słuchajcie, teraz oczywiście te kwiatki. Co ja Wam mogę powiedzieć o tych kwiatuszkach? Zobaczcie, one są prześlicznie wyglądają. Są takie wdzięczne. To są takie mini, mini kwiatuszki. Nie chciałam robić żadnej takiej, wiecie, wielkiej kompozycji. Każdy ten element, on jest budowany z takich dwóch warstw. Widzicie, że tu są dwie takie warstwy tego kwiatka. To jest właśnie z tego wykrojnika Carnation Crafts. Do tego te listki też wykroiłam, pokolorowałam je. Najpierw wycięłam w białym papierze, a później cieniowałam tuszem. Z tego względu, że jak możecie zobaczyć, te kwiatki mają takie wyżłobienia, takie przecięcia, nacięcia i dużo lepiej to wygląda, jak właśnie po wycięciu koloruje się, ponieważ w te zagłębienia nie wchodzi ten tusz i to po prostu jest takie fajne, trójwymiarowe wychodzi, więc mi się to bardzo podoba. To tutaj tak zrobiłam. I moim celem było to, żeby po prostu te kwiatuszki tutaj z boku sobie nakleić, stworzyć taką kompozycję. O, w ten sposób. Tutaj tak to zrobimy. Ja tylko się właśnie kapnęłam, że nie włączyłam sobie kleju na gorąco, ale już to robię i jak się nagrzeje klej, to zaraz do Was wracam. Będziemy sobie przyklejać te kwiatuszki i też pokażę Wam, co wymyśliłam, jeżeli chodzi o napis, bo myślę, że to takie ciekawa propozycja. Także nagrzewam pistolet, zaraz wracam. Pistolet się nagrzał, więc przykleję tutaj te kwiatuszki, tylko sobie je tak ułożę, jak ja bym je chciała. One naprawdę tak wdzięcznie wyglądają. Bardzo, bardzo mi się podobają te kwiatki i myślę, że będę robić ich więcej na różne inne prace. Myślę, że tak będzie ok, więc ja sobie je po prostu przykleję.
O. I tutaj ostatnie. Słuchajcie, powiem Wam tak. Nie trzeba czasem dużo na kartkę, żeby ta kartka wyglądała ciekawie. Ja jestem też takim zwolennikiem w sumie takiego umiarkowania, że tak powiem, jeżeli chodzi o te kompozycje kwiatowe. Podobają mi się takie bogate też, ale z tego względu może, że ja po prostu nie jestem jakoś specjalnie dobra w tych kompozycjach, więc jakby dla mnie lepiej się czuję po prostu w takich skromniejszych propozycjach, więc dlatego to u mnie widać. I słuchajcie, napis. Pomyślałam, że wykorzystam, słuchajcie, takie te napisiki plastikowe, takie klocuszki, które już jakiś czas temu kupiłam w Teddym. Te są akurat z Teddy. Tutaj są takie klocuszki, które mają różne słowa napisane tutaj. Jest, wiecie, friend, always, no naprawdę przeróżne. Wish, przeróżne, przeróżne napisy. I słuchajcie, wymyśliłam sobie, że napiszemy sobie always and forever. No niestety jest po angielsku. Mogłabym jakieś szukać o miłości gdzieś w stempelkach, ale pomyślałam, że to będzie super wyglądało. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jeżeli nie macie tych napisików, to możecie sobie wykorzystać, bo pewnie sporo osób ma literki. Mam tutaj też takie literki. Te są też chyba z Teddy. I możecie sobie po prostu napisać jakieś wyrazy. Niestety, najgorsze jest to, że tutaj nie ma na przykład e, nie ma ć, więc na przykład kocham cię, no to e nie będziecie mieć, ale myślę, że można sobie pokombinować, wymyślić jakieś coś innego, na przykład kocham, albo dla ciebie, to już będzie bardziej takie proste, ale wydaje mi się, że te super wyglądają te napisy i to sobie teraz przykleimy. No i oczywiście najlepszym sposobem to będzie oczywiście na kleju na gorąco. Always. Tak nie musi być bardzo prosto, bo chodzi o to właśnie, żeby to było tak naturalnie wyglądająco. Tutaj napiszemy end.
Always and forever. O, super. Tak, miałam różne, słuchajcie, te napisy. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jaki też pomysł miałam. Ale ostatecznie wydaje mi się, że to wygląda naprawdę fajnie. Napisałam takie coś, I love you. To jest właśnie z tego zestawu stempli, no ale stwierdziłam, że to jest chyba ciekawsze, takie coś inne. Więc to tak wygląda. I słuchajcie, jeszcze mam, pomyślałam, że damy sobie tutaj te serduszka, które wycięłam z tego, jak się nazywa, z dziurkacza. I tutaj sobie te serduszka nakleimy. Myślę, że na płasko, bo tu już nie ma co kombinować, ale tak w tych narożnikach tutaj chciałam tak przeciągnąć jakby. Czyli sobie damy tu, tu i gdzieś jeszcze miałam te serduszka. Malutkie mi jest potrzebne. O. I myślę, że to będzie fajnie wyglądało w ten sposób. Troszeczkę ta kompozycja będzie taka rozciągnięta i no myślę, że to tak ciekawie się prezentuje, więc ja sobie to przykleję już na kleju takim zwykłym, takim tacky glue. No i oczywiście dajcie znać, co myślicie o takiej pracy. Ja szykuję jeszcze jeden tutorial. To będzie tutorial taki zaległy, a mianowicie będzie to tutorial z tym fortepianem. I właśnie pomyślałam, że to będzie też idealna okazja, żeby tą kartkę z tym fortepianem właśnie zrobić jako kartkę taką walentynkową. Też pokażę Wam właśnie, jak ten fortepian wykonać, więc czekajcie na ten tutorial. Zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali kanał, żeby nie przegapić. Włączcie sobie dzwoneczek też, żeby właśnie dostawać powiadomienia, chociaż ja też nie wiem, jak to z tymi powiadomieniami wygląda teraz, bo ja sama na przykład mam wciskane dzwoneczki we wszystkich kanałach, które obserwuję, a tak naprawdę powiadomień dostaję bardzo mało. Więc nie wiem, jak tam ten YouTube to wszystko przelicza, ale no myślę, że warto jest jednak włączyć ten, jak się nazywa, ten dzwoneczek, tak? Bo będzie właśnie też jeszcze jeden tutorial z tym fortepianem. Taki w formie właśnie kartki walentynkowej. I słuchajcie, niewiele elementów na tej karteczce. Tak naprawdę no to już jest gotowa.
Kartka gotowa. Myślę, że no wyszła bardzo, bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Te napisy no strasznie mi się podobają. Także jeżeli macie te napisy, to korzystajcie, a jeżeli nie macie, no to spróbujcie literkami zagrać. Myślę, że może te literki są bardziej popularne, więcej osób może je ma. Myślę, że ta kartka prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Może w środku jeszcze dam, albo tutaj te kwiatuszki, jeszcze dorobię listki, bo mam jeszcze dwa te kwiatki. No ale zobaczę, co tam jeszcze pokombinuję. Także taki szybki dzisiaj tutorial na kartkę walentynkową, ale nie tylko, może być to oczywiście urodzinowa, imieninowa, no ale tutaj z myślą o walentynkach, always and forever. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, czekam na Wasze komentarze, oczywiście zachęcam do śledzenia kanału i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!